Prawdziwe są słowa naszego hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. I nieważne, ile by nas było, jeżeli w sercach gości kolor biały i czerwony i jeżeli w sercach goszczą nam słowa, które wypowiadali nasi przodkowie o patriotyzmie, o miłości do ojczyzny, to rzeczywiście Polska nie zginęła. Dziś mamy kolejną rocznicę Święta Flagi i dziś w całej Polsce, jak również na świecie, tam gdzie jest Polonia, zbierają się Polacy i tradycją jest, że śpiewają wspólne pieśni. Za chwilę również i my będziemy śpiewać nasze polskie pieśni patriotyczne i po tym, jak rozejdziemy się do domów, to chciałabym, żeby ten kolor biały i czerwony pozostał nam na zawsze. Na zawsze przede wszystkim w naszych sercach. Wszystkiego dobrego, świętujmy, jest to wesoły, radosny dzień i mam nadzieję, że ten dzień jest tylko takim początkiem czegoś dobrego, bo to, że jesteśmy świadkami dzisiejszego święta, jest właśnie takim symbolem, symbolem właśnie polskości, patriotyzmu, wiary w Boga, w naszą ojczyznę. Wszystkiego dobrego. Niech się święci 2 maj.
Majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała, a wtem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj.